Wałcz miastem mistrzów świata. Takim hasłem reklamują Wałcz nowe banery promocyjne. Umieszczono je na wyjazdach z miasta. Na reklamach znajdują się wizerunki znanych sportowców, boksera Krzysztofa Głowackiego oraz siatkarza Michała Kubiaka. Banery mają być nową formą promocji miasta.
Myślę, że dobry pomysł. Mi się podoba bardzo.
Jest to bardzo wspaniała rzecz i podkreślenie takich mistrzów, a jednocześnie reklama dla Wałcza.
Dobrze, dobrze, bo to promuje nas, miasto. I mamy naprawdę sportowców, wiem, dobrych.
Banery umieszczono m.in. na ulicy Nowomiejskiej oraz Bydgoskiej. Reklamy za sportowcami mają jeszcze jedną rolę – podkreślanie zasług medalowych obu sportowców.
Uczciwie powiem, że długo to trwało, ale się okazało, że problemy własnościowe przy naszych głównych ulicach do pokonania wcale nie są takie proste. Trzeba było po prostu odpowiednich zgód i w końcu mamy tablice reklamujące Wałcz poprzez dwóch wybitnych sportowców. Dopiero wiszą dwie tablice, ale jeszcze będą dwie kolejne i myślę, że to jest ładna promocja miasta. W ogóle mieliśmy ogromne kłopoty, aby zrobić zdjęcia obydwu panom. Oczywiście musiała być ich pisemna zgoda i to trochę trwało. No i później była zima i dlatego już teraz na wiosnę są na naszych plakatach, na naszych tablicach.
Reklamy ze sportowcami budzą spore zainteresowanie wśród mieszkańców miasta. Jest to pomysł unikatowy w skali regionu. Burmistrz Wałcza liczy na to, że dzięki temu pomysłowi uda się ściągnąć większą ilość turystów do miasta, a zwłaszcza tych, którzy będą chcieli korzystać z miejskiej infrastruktury sportowej.
Jak głośno mówiłem o tym bardzo dawno temu, żeby coś z tym fantem zrobić, żeby wykorzystać to, że mamy taki potencjał, że Wałcz przez sport powinien być promowany, bo wyniki sportowe w naszym mieście zawsze są wysokie. Trzecie miejsce w województwie to jest praktycznie rokrocznie, gdzie poza Szczecinem i Koszalinem jest Wałcz, a wiele innych większych miast gdzieś tam jest z tyłu za nami. No i te witacze faktycznie są i wydaje mi się, że w tej chwili ci, którzy przyjeżdżają przez nasze miasto, głównie mieszkańcy Wielkopolski udający się nad morze w lecie, no oprócz tego, że będą kojarzyli Wałcz z tym korkiem na Krajowej jedenastce i później na drodze wojewódzkiej do Kołobrzegu, no to będą wiedzieli, że z tego miasta pochodzi mistrz świata w boksie i z tego miasta pochodzi kapitan reprezentacji Polski.
Trwa teraz dyskusja o tym, jak uhonorować mistrzów z Wałcza. Poseł Paweł Suski proponował, aby nadać tytuł honorowego obywatela Wałcza obu sportowcom. Jednak najprawdopodobniej Michał Kubiak i Krzysztof Głowacki otrzymają tytuł ambasadora miasta. Jednak póki co witają po mistrzowsku wszystkich wjeżdżających do Wałcza. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.